Wafelek ma 5 miesięcy w tym momencie. Chodziło o pieska, który nie będzie zbyt duży, ponieważ mieszkamy na trzecim piętrze, a często psy w młodym wieku trzeba wynosić. Pomysł na psie przedszkole znalazłam w internecie.
Pierwszy raz jak o tym usłyszałem, to Kaja mi mówi, że pójdziemy z psem do przedszkola. No to <laughs> moja reakcja była taka, że się uśmiechnąłem, mówię, no dobra, no, jak tak chcesz.
Witam Was wszystkich na Psim Przedszkolu. Zaczniemy sobie od kilku komend, które będą związane z kontrolą popędu łowieckiego. Czyli wiemy, że nasze psy potrzebują polować, robią to po prostu, czyli polują na wasze ręce, polują na wasze nogi, polują też na różne zabawki, całe mnóstwo różnych innych rzeczy, które wycofują się, oddalają od psa. Jeżeli prosimy psa o to, żeby na nas nie skakał, żeby nas nie gryzł, odpychamy go rękami, to tak naprawdę motywujemy go do tego, żeby gryzł to, co się od pyszczka oddala.
No właśnie, z małymi pieskami jest często ten problem, że one tak naprawdę boją się innych psów, bo nie były wychowane do tych kontaktów.
Często się przychodzi do kogoś, jakiś tam piesek ujada bez końca czy coś, no też nie chcieliśmy, żeby to tak wyglądało, żeby po prostu nasz pies też był wychowany po prostu.
Na psie przedszkole mogą uczęszczać pieski niezależnie od rasy, niezależnie od tego, czy są kundelkami, czy są adoptowane, uratowane, czy pochodzą z jakiejś renomowanej hodowli. Na psie przedszkola mogą uczęszczać wszystkie szczeniaki, byle nie przekroczyły 5. miesiąca życia. W okresie szczenięcym pies jest bardzo otwarty na kontakt z opiekunem i z człowiekiem. Bardzo mu zależy na atencji, na pochwale. Spotykamy się 8 razy. Pierwsze spotkanie jest zawsze teoretyczne. Służy temu, żeby opiekunowie nabyli wiedzę taką merytoryczną, żeby wiedzieli, z czego się biorą później różne techniczne nasze ćwiczenia. Na samym psim przedszkolu przeplatamy zabawę swobodną z nauką komend.
Tak, super! Bardzo dobrze, dawaj, dawaj. Czyli mam jedzenie w ręce. Puść. Brawo! Super pies!
Bardzo ważnym aspektem psiego przedszkola jest również to, aby się opiekunowie nauczyli szkolić swojego psa, bo później będą z tymi psami pozostawieni do końca ich życia. W ramach zadania domowego właściciele mają przeprowadzić socjalizację, głównie miejską, również te osoby, które mieszkają na wsiach, w jakichś takich idylicznych sceneriach, gdzie jest dom i łąki, potrzebują przyjechać do miasta i zobaczyć duże skupisko ludzi, tramwaje, autobusy, hałasy. Dzięki temu pies w przyszłości będzie odważny, zrównoważony, pewien siebie, nie będzie reagował lękowo na sytuacje stresujące.
Reaguje na komendy. Bardzo fajne jest to, że ułatwiło nam to wychodzenie na spacer, ponieważ uczyliśmy się też takich komend, żeby wracał, siadł, żeby szedł blisko nas. No i my mieliśmy ten problem, że wafel po prostu wszelakie śmietki zjadał i też da się go od tego odwołać. W sensie jak go wołamy, to faktycznie na to reaguje, dlatego gumy na chodnikach już nie są takie niebezpieczne. <laughs>
Psie przedszkole to też dla nas była ogromna nauka. Na przykład karcenie psa właściwie nie przynosi żadnego rezultatu i że dużo lepiej jest właśnie psa wychowywać przez jakieś tam pozytywne wzorce i pochwalanie tych dobrych zachowań. To było dla mnie taką właściwie nowością. No i też, żeby na przykład nie witać się tak strasznie entuzjastycznie z psem, jak się wraca, żeby on potem nie czuł tego lęku separacyjnego, no to tak tego jest naprawdę dużo.
Jeżeli pies nie wykonuje naszych poleceń, powinniśmy zawsze zwrócić uwagę na siebie, jak te polecenia wydajemy, czy one są zrozumiałe. Musimy pamiętać o tym, że pies nigdy nie jest złośliwy i jeżeli czegoś nie robi, to dlatego, że tego nie rozumie. Ważne jest to, żeby zwracać uwagę na komunikację psią. Pies nieustannie do nas mówi i jeżeli będziemy mieli pewne podstawy interpretacji tej komunikacji, będzie nam się z nim zdecydowanie łatwiej żyło.